Cześć, dzień dobry, witam Was serdecznie. 12-13 lipca to jest data, której możecie zobaczyć te budynki, które stoją za mną. Hokomo.pl możecie zapisać się na dni otwarte. Ilość miejsc ograniczona, także nie czekajcie. Wejdźcie na naszą stronę i kliknijcie zapisz się na dni otwarte, wybierzcie termin, który Wam odpowiada i koniecznie bądźcie, bo to już ostatnia szansa, żeby zobaczyć te dwa budynki wykończone w środku. Teraz jest jeszcze specjalna okazja, ponieważ będą już totalnie wykończone w środku, a potem po tych dniach otwartych wydajemy właścicielom klucze i już ich nie będziemy niepokoić. Także wpadnijcie, żeby zobaczyć dwie 35 w formie takiego bliźniaka, jak możecie zobaczyć za mną, z różnymi rozkładami w środku. Jeden ma inny rozkład od drugiego, także jest to bardzo ciekawe porównanie, jak tą samą powierzchnię można zaadoptować na dwa różne sposoby. Trzymajcie się, 12-13 lipca, pamiętajcie, cześć!